Ja myślę, że takich jest przynajmniej czterech zawodników. W przyszłym sezonie kończy wiek e, uczestnictwa w zawodach mini żużlu bodajże trzech naszych zawodników, z czego jeden z nich, który jest byłym mistrzem Europy. Myślę, że to będzie bardzo dobry narybek do tego, żeby można potem było zdawać licencję na dwieście pięćdziesiąt, póki co we współpracy z, z Rowem. Mamy Franka Szczerby, który się już pokazał w tym sezonie z najlepszej strony, wygrywając z dużo bardziej utytułowanymi zawodnikami. A trzeba jeszcze powiedzieć, że jest parę ciekawych osób, parę ciekawych dzieci, które będą przystępowały do licencji w, przy-, w przyszłym roku i mam nadzieję, że w przyszłym roku do licencji przystąpi chyba pierwsza dziewczyna w, w, w mini żużlu i to będzie się to działo u nas w klubie. Znaczy rodzicom ch-, chciałbym życzyć tego, żeby byłoby ich stać na to, żeby dalej wspierać tych młodych zawodników, a zawodnikom i nam wszystkim życzę tego, żebyśmy osiągnęli w przyszłym sezonie drużynowe Mistrzostwo Polski, nie wspominając już o zawodach indywidualnych.